Ruch obrony granic, dobra inicjatywa, potrzebna?
Dobrze, że jest społeczne poruszenie, społeczna mobilizacja, żeby patrzeć na ręce służbom, szczególnie jeżeli polityka rządu była bardzo słaba i ukrywała fakty na kierunku niemieckim. Ruch Obrony Granic to jest hasło i to jest nazwa własna. Za nazwą własną kryje się inicjatywa, taka organizacja, której przewodzi, czy stara się przewodzić Robert Bąkiewicz. Natomiast w praktyce jest mnóstwo obywateli, które angażuje się w kontrolowanie sytuacji na granicy zachodniej i tu muszę od razu powiedzieć, potrzebujemy analogicznego ruchu na granicy wschodniej i być może też południowej. I uważam, że należy z uznaniem podejść do poziomu zdolności Polaków do mobilizacji obywatelskiej.
No i uważa pan, że Straż Graniczna, służby mundurowe w Polsce sobie nie radzą?
To zależy z czym. <laughs> Nie, nie jest tak, że, że, żeby, że...
No, z obroną granic, ze szczelnością granic.
Tu nie do końca. To jest zupełnie jasne. To jest zupełnie jasne i to nie jest nawet zarzut, żeby było jasne do funkcjonariuszy Straży Granicznej. Ta formacja po prostu została zdjęta z granicy zachodniej. Konsekwentnie przez dwie dekady po wejściu do Unii Europejskiej posterunki były likwidowane, infrastruktura była zwijana, funkcjonariusze byli przenoszeni.
Likwidacja strefy Schengen.
Yy, yy, utworzenie strefy Schengen.
Ustworzenie, tak. przepraszam.
Natomiast z utworzenia strefy Schengen nie musiało wynikać zlikwidowanie całej infrastruktury, znaczy części infrastruktury i przeniesienie całości kadr na granicę wschodnią. Mogło, ale nie musiało. To zostało zrobione, w związku z czym w tej chwili nie ma możliwości, żeby Straż Graniczna automatycznie odtworzyła, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, swoje wszystkie możliwości na granicy zachodniej. Stąd ściąganie Wojsk Obrony Terytorialnej, Żandarmerii Wojskowej, Policji i oczywiście i tak pewna pozorność czy wyrywkowość tych kontroli, które są prowadzone. Więc tak, natomiast to nie jest główny problem. Głównym problemem są polecenia idące z rządu, dlatego że fakt stosowania polityki tak zwanego ślepego zaufania do strony niemieckiej nie jest wynikiem nieudolności Straży Granicznej, jest wynikiem poleceń politycznych płynących z rządu.
A pan ma dowody na to, że są takie polecenia, że jest ta ślepa wiara? No Mateusz Morawiecki, były premier Polski, opublikował w mediach społecznościowych wpis, gdzie rzekomo mieli właśnie Niemcy przywozić migrantów, a to okazało się, że to był samochód natowski, który jeździ i kursuje, przekracza granice. Kiedy wytknięto premierowi Morawieckiemu ten błąd, to on wykasował ten wpis, ale już nie przeprosił.
<laughs> Gdyby premier Morawiecki, gdyby, pewnie robił to nie on sam, tylko ludzie prowadzący mu media społecznościowe. Gdyby premier Morawiecki równie długo jak my zajmował się e, e, krytyką polityki nadmiernej imigracji, a nie jej wprowadzeniu do Polski, jak wówczas, kiedy był premierem, to pewnie miałby w tych sprawach większe doświadczenie.
A ma coś na sumieniu w tym temacie?
E, pozwoli pan, że jeszcze odpowiem na, na poprzednie pytanie.
Proszę.
Mm, e, więc problemem y, nie jest jakaś jedna pomyłka Morawieckiego. Problemem są polecenia, które idą z góry. Pan mnie zapytał, czy mam dowody.
Tak.
Pytanie, co by pan chciał poznać jako dowody? Ja mam potwierdzenia od dowódców Straży Granicznej, złożone mi publicznie w obecności innych posłów i innych dowódców innych służb podczas naszej wizytacji na granicy i rozmowy formalnej z nimi w ramach interwencji poselskiej.
Dla mnie jako posła, kiedy wykonuję swoje czynności poselskie na mocy ustawy i rozmawiam z ustawowo namaszczonymi dowódcami, to co oni mówią jest wiążące.
Tak.
Więc ja uważam, że mam te dowody. I słyszałem to z pierwszej ręki, z ich ust.
Ale może to jest ich opinia, bo nie ma jakichś rozkazów, ani nie ma poleceń publicznych.
No to jeżeli są, panie redaktorze, jeżeli są inne rozkazy, to dlaczego rząd ich nie opublikuje? Przecież sprawa jest taka, me, jest taka medialna.
Może, może właśnie nie ma, nie ma czegoś takiego, nie?
No,
Może to jest tylko jakaś właśnie opinia.
no czyli co, wychodziłoby, że przyjęliśmy bez żadnych rozkazów tysiące imigrantów od Niemiec?
No właśnie, jak to jest, jak to jest z ty- przyjmowaniem tych migrantów?
Trochę dziwne, nie? Trochę dziwne.
Czy rzeczywiście przyjmujemy, czy przyjmujemy ich teraz więcej, czy wcześniej przyjmowaliśmy ich więcej za rządów Prawa i Sprawiedliwości? Jak to wygląda?
W trybie ulubionego przez Niemców zawrócenia na granicy przyjmujemy ich tysiące. Wiemy tylko od rządu niemieckiego, jak jest to wiele osób. I, i, i za rządu PiSu za bardzo w tym trybie przyjmowani nie byli, dlatego że oni są do Polski prze, prze, przepychani w trybie tak zwanego zawrócenia na granicy do momentu, dopiero od momentu wprowadzenia kontroli na granicy, a to się stało w roku dwudziestym trzecim, czyli pod koniec rządów PiS.
Mhm.
Wcześniej <clears throat> rząd niemiecki był zmuszony stosować bardziej złożone procedury readmisji tak. i powrotów tak zwanych dublińskich, którymi bardzo chętnie chwali się rząd, podając te liczby, że one spadły, ale nie dodając, dlaczego one spadły. One spadły, bo Niemcy dostali tryb prostszy, tak zwanego zawrócenia na granicy. I te liczby poszły tam w, w okolice dziesięciu tysięcy. Moim zdaniem to jest dużo, szczególnie jeżeli stosuje się zasadę zaufania i nie weryfikuje.
Okej. W dwudziestym czwartym roku, to są statystyki Straży Granicznej, z Niemiec do Polski przekazano formalnie sześćset osiemdziesiąt osiem cudzoziemców, trzysta pięćdziesiąt siedem w ramach readmisji i trzysta trzydzieści jeden w ramach procedury dublińskiej. To spadek o niemal trzydzieści procent w stosunku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy odesłano dziewięćset, no ale to są statystyki Straży Granicznej.
To są te propagandowe dane rządu. Ale ja nie mówię, że nie są. One są niekompletne. Nie ma tam pan powrotów, zawróceń na granicy. Nie ma pan największej pozycji. Rząd, ja to konsekwentnie od wielu miesięcy demaskuję, rząd żongluje danymi, nie ujawniając największej pozycji. Mamy trzy tryby. Powroty dublińskie, readmisje i zawrócenia, tak zwane.
Tak. Tak.
Bo zawrócenia de facto są zwożeniem nielegalnych imigrantów z pasa trzydziestu kilometrów od granicy, co wiemy jak zwykle, wszystko co wiemy na ten temat to od służb niemieckich, od rzecznika niemieckich służb. I oni z pasa trzydzieści kilometrów zwożą ludzi do nas. I, I to jest to, czego rząd nie ujawnia, ile tych osób było, a powinien ujawnić, ponieważ według informacji, które uzyskałem od Straży Granicznej, to wszystko jest do Straży Granicznej notyfikowane, gdzie, kiedy i ilu, więc oni mają to w swoich rejestrach. Ale M S W, minister Siemoniak, nie chce podać temu tego społeczeństwu, bo się boi. Boi się, że zostanie ujawniona skala tej współpracy rządu polskiego w przejmowaniu imigrantów z Niemiec. I przede wszystkim, wie pan, do jakiego nas to pytania prowadzi?
Właśnie. Proszę.
Gdzie są ci ludzie? Co się z nimi dalej dzieje?
No i gdzie są? Mhm.
I tu też rząd nie ma żadnej dobrej odpowiedzi.
No i gdzie są ci ludzie, co się z nimi dzieje według pana?
Część z nich y, bardzo niewielka w ośrodkach zamkniętych, Co do zasady w tej chwili wszyscy są puszczani w tak zwanym reżimie otwartym, czyli dostają tymczasowe dokumenty. W Niemczech byli nielegalnie, mieli zgubione paszporty, nie wiadomo skąd są, udają, że nie pamiętają. U nas dostają od Straży Granicznej tymczasowe dokumenty. Jeżeli są nielegalnie, decyzję o opuszczeniu kraju, po czym, uwaga, są puszczani wolno. A jeszcze wczoraj dostaliśmy duży pakiet informacji, że Urząd do Spraw Cudzoziemców miliony wydaje na różnego rodzaju finansowanie. Pytanie, czy ich, czy jakiegoś innego rodzaju obecności będę to jeszcze drążył. Krążą sobie po kraju, teoretycznie dostają obowiązek meldować się co jakiś czas, na przykład co tydzień w placówce Straży Granicznej. W praktyce od funkcjonariuszy Straży Granicznej wiem, że tego nie robią. I następnie albo sobie jako nielegalni imigranci żyją w Polsce, albo nielegalnie przekraczają granice po raz kolejny do państw sąsiednich. Krótko mówiąc, rząd współodpowiada za nielegalną imigrację i jej nielegalne e, przebywanie w Polsce, wspierając to jeszcze, ordynując Straż Graniczną do wydawania tymczasowych dokumentów i ordynując Straż Graniczną do postępowania w sposób nieuniemożliwiający im dalszego nielegalnego przemieszczania się.
No ale jest, każdy z migrantów może się ubiegać o, o azyl chociażby w Polsce.
Ale wielu z nich się o to nie zwraca, bo wcale tu nie chcą być. Chcą się dostać do Niemiec.
Pan uważa, że jaka powinna być polityka migracyjna Polski?
Surowa. Granice powinny być zamknięte, nielegalni imigranci powinni być deportowani.
To znaczy?
Każdy, kto naruszy prawo w jakikolwiek sposób, zagrozi porządkowi publicznemu, powinien być wydalany z kraju. Powinien być obowiązek nauki języka przez tych, którzy tu przyjeżdżają. W przypadku obcych kulturowo nam imigrantów pozwolenia nie powinny być przedłużane na pobyt i przede wszystkim powinno być ich mniej i obecność w naszym kraju powinna wiązać się z jakimiś obowiązkami, a nie tylko z przywilejami.
A ci, którzy tutaj już są, co z nimi?
No to już zależy od konkretnej sytuacji.
A ci, którzy są tutaj legalnie?
Większość jest na pozwoleniach czasowych, więc można tych pozwoleń nie, nie przedłużać.
Mhm. A uważa pan w ogóle, że migranci...
Natomiast jak się już nie przedłuży, to jeszcze trzeba umieć ich wydalić z kraju i ani rząd PiSu, ani rząd Platformy nie zbudował żadnych procedur wychwytujących tych, którzy tu przybywają nielegalnie i wydalających ich skutecznie z kraju. Z dużą liczbą państw na świecie nie mamy zawartych umów o readmisji. Zachęcam, jeżeli pan będzie miał tu kogoś z Platformy Lewicy, P S L albo Polski dwa pięćdziesiąt, to proszę zapytać, ilu prawników w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych pracuje w departamencie, który odpowiada za umowy readmisyjne i ilu z nich w tej chwili negocjuje umowy readmisyjne i z którymi krajami.
To będzie w piątek minister Siemoniak.
Będę bardzo ciekaw odpowiedzi na te pytania.
Dobrze, panie ministrze, a panie marszałku, a czy migranci, no to zło?
Marszałek, wicemarszałek.
Należy oczyścić Polskę z nich?
Nie powiedziałbym w ten sposób. E, ka- każdy człowiek ma wartość i w pewnym sensie jestem, <laughs> w pewnym sensie jestem humanistą, tak? To znaczy uważam, że każdy człowiek, jako, jako chrześcijanin tak uważam, każdy człowiek ma swoją godność, więc nie można nazwać, że, że jakakolwiek grupa ludzi to zło. To byłoby y, nieprawdziwe i niedorzeczne. Natomiast y, złem jest niezadbanie prawidłowe przez y, gospodarza w danym państwie, czyli naród polski, o swoje własne interesy i swoje bezpieczeństwo w tym państwie. Więc moje pretensje ja nie kieruję, żeby było jasne, Przede wszystkim do imigrantów, szczególnie tych, którzy ciężko pracują, nie łamią prawa. Swoje pretensje kieruję do rządów państwa polskiego i dowódców odpowiednich, odpowiadających za to formacji, którzy nie wypełniają swoich obowiązków dbania o bezpieczeństwo i przyszłość naszego narodu. Tu trzeba zmiany.
A, a jaki ma pan pomysł na zapaść demograficzną?
I w naszej mentalności.
No, w sytuacji, gdy postuluje kategoryczny zakaz migracji z, z waszej strony?
<laughs> Byłoby interesujące, gdybyśmy taki zakaz zgłosili. Proszę zwrócić uwagę, mam tu na przykład projekt ustawy, który żeśmy przygotowali, a to jest projekt ustawy o zakazie umieszczania nielegalnych imigrantów w polskich domach dziecka czy w rodzinach zastępczych. Kategorycznego zakazu, polityka zero, nikogo nie wpuszczamy i tak dalej, wszyscy wyjazd, to nikt nie zgłosił i takich radykałów w Polsce nie ma. Wiem, że dziennikarze lubią robić z nas radykałów, natomiast naprawdę staramy się być jednak dosyć pragmatyczni i rozumiemy, że jakaś migracja zawsze była i będzie. Jakaś, ale masowa jest zagrożeniem.
Mhm.
Masowa migracja jest niebezpieczna. Więc pytanie o demografię nie ma w tej chwili prostej odpowiedzi innej niż taka, że potrzebujemy mieć więcej dzieci.
Ale jakakolwiek odpowiedź, co zrobić? Co zro- no dobrze, potrzebujemy mieć więcej dzieci, co z tym zrobić?
Potrzebujemy mieć więcej dzieci. Zacząć o tym mówić, zacząć dowartościowywać.
Mówimy o tym, przez lata o tym mówimy.
Za mało, za mało. Proszę zobaczyć, że jeżeli jest to wyzwanie demograficzne, strategiczne, to powinniśmy mieć intensywną, cały czas trwającą debatę w Sejmie, być może specjalną komisję, specjalny rządowy zespół, pełnomocnika rządu.
A może Konfederacja niech coś takiego zainicjuje?
Ja rozmawiałem, jak będziemy rządzić, na pewno to zrobimy. To, to, to mogę pana zapewnić. To jest temat absolutnie bardzo ważny. Są rządy innych państw europejskich, które mają specjalnego pełnomocnika rządu do spraw polityki demograficznej. Ten rząd Tuska zaczął swoje urzędowanie od zlikwidowania bardzo niewielkich efektów polityki poprzedniego rządu, na przykład powołania, powołanego Rządowego Instytutu Pokolenia, który miał się zająć znalezieniem ścieżek do odbudowy demografii. Na miejscu obecnego rządu raczej bym to utrzymał i rozwinął. Potrzebujemy stworzenia bezpiecznych warunków do życia i posiadania dzieci dla młodych polskich rodzin.
Mhm.
W tych rodzinach musi być średnio co najmniej o jedno dziecko więcej. Potrzebujemy też dobrych badań socjologicznych, dlaczego młodzi Polacy nie decydują się zawierać związków małżeńskich, nie decydują się mieć dzieci. Są różne do tego przyczyny, też poczucie finansowej niestabilności.
No to jak to zmienić?
Problem mieszkaniowy, na przykład na rynek pracy i na rynek mieszkaniowy wpuszczać mniej imigrantów.
Jak na to wpłynąć, żeby było lepiej?
W tej chwili można wjechać do Polski autem z pełnym bagażnikiem gotówki z Ukrainy, wykupić tu mieszkania za gotówkę i nie mieć żadnych problemów z procedurami przeciwdziałania brudnych, praniu brudnych pieniędzy. Jest to absurd. Na rynek nieruchomości wlał się ogromny strumień pieniędzy z zagranicy. Należy to zatrzymać. Należy pozwolić Polakom, szczególnie młodym polskim rodzinom, na Węgrzech jest taki program, że w miarę posiadania kolejnych dzieci redukowane są kolejne części kredytu na mieszkanie. Jestem pewien, że gdybyśmy wprowadzili taki program w Polsce, to się okazało, że jest dużo rodzin chętnych po to, żeby mieć mieszkanie, mieć te dzieci i, i, i w ten sposób na przykład pomagać rodzinom. W tej chwili dla wielu rodzin młodych posiadanie nie tylko właśnie nie dzieci, ale mieszkania jest niedostępne.
To prawda.
Rynek pracy też, jeżeli będą młodzi pracownicy Zwykłej pozycji na rynku pracy, nie jakaś super elita, słyszeć, że mamy na twoje miejsce Pakistańczyków, mamy na twoje miejsce Ukraińców, mamy na twoje miejsce Nigeryjczyków. No to jak taki człowiek ma się czuć bezpiecznie na rynku pracy i mieć przekonanie, że utrzyma na przykład piątkę dzieci? No żeby mieć perspektywę, że się utrzyma czwórkę czy piątkę dzieci, to trzeba mieć perspektywę, że się będzie zarabiać pieniądze, a nie, że się zaraz będzie wypchniętym na emigrację.
Dobrze, ale też są luki, jeżeli chodzi o...
Plus obłędna polityka Unii Europejskiej. Jak możemy mieć dużo dzieci, jeżeli będziemy musieli płacić najwyższe ceny na świecie za prąd? No to jest niemożliwe. A do wszystkiego w tej chwili potrzebujemy prądu, tak? Więc, więc po prostu zacznijmy prowadzić racjonalną politykę zorientowaną na interes naszego narodu, obywateli, młodych polskich rodzin. Yy, przywróćmy godność tym, którzy wykonują normalne prace. Yy, na przykład są rolnikami. Ostatnio rozmawiałem z yy, rolnikami, którzy mają gospodarstwo, mają trójkę czy czwórkę dzieci, ale mówią, że jest to praca w tej chwili tak ciężka i tak nie, bez respektu traktowana i przez część społeczeństwa, i przez rząd, i przez Unię Europejską, która nieustannie nakłada nowe ograniczenia, że oni nie przygotowują swoich dzieci, żeby przejęli to gospodarstwo. Oni to poprowadzą tyle, ile dadzą radę i zamykają. Mamy już wypromowany w debacie problem z sukcesją firm. Polacy założyli przedsiębiorstwa, te przedsiębiorstwa się rozwinęły, nie ma kto ich przejąć. Ten sam problem, moim zdaniem, zaraz będziemy mieli, w gospod- albo już mamy w gospodarstwach rolnych. Problem z sukcesją. I się okaże, że mamy problem z ciągłością wytwarzania żywności, bo będziemy uzależnieni od importu żywności z krajów biedniejszych, bo u nas się okaże, że już krówki ludziom śmierdzą, a nie pachną, tak?
No dobrze, czy, czy Konfederacja ma jakiś program na to przygotowany odpowiedni?
No tak, no tak. Przestać po prostu walić w to wszystko jak w tarczę strzelniczą. Koniec z głupimi regulacjami, koniec ze stygmatyzowaniem tych, którzy są ze wsi, koniec ze stygmatyzowaniem tych, którzy wykonują pracę fizyczną, koniec z tym gadaniem, że Polacy tych lub tamtych prac już nie chcą wykonywać. Póki choć, choć jeden Polak pracuje w jakiejś branży, na przykład jako robotnik budowlany, jako człowiek, który sprząta mieszkania, jako człowiek, który sprząta obory, jako człowiek, który robi takie rzeczy, póki choć jeden Polak wykonuje tą pracę, nam nie wolno powiedzieć, że Polacy już nie chcą tego robić, bo to jest odmawianie godności tym, którzy pracują w tych branżach.
Polacy z miast raczej na wieś uciekają. Nie ma poczucia takiej stygmatyzacji.
I to są bardzo dla nas ważne branże, zapewniające nam czystość, porządek, bezpieczeństwo, żywność, konstrukcje budowlane i trzeba po prostu skończyć z deprecjonowaniem pracy fizycznej, normalnej pracy w naszym kraju, bo inaczej zostaniemy zastąpieni Kolumbijczykami, Wenezuelczykami, Filipińczykami, Pakistańczykami, Nigeryjczykami, a tego nie chcemy.
To prawda, nie można odmawiać godności, tak? Ale też jest tak, że ale też jest tak, że są braki, jeżeli chodzi o miejsca pracy i są, Polacy nie chcą wszystkich stanowisk zajmować. Podobnie jest wszędzie na świecie.
Yy, nie wszędzie na świecie. To jest nieprawda. Są kraje, w których jest ciągle ogromne bezrobocie, ogromny nadmiar rąk do pracy.
Mowa o państwach rozwiniętych.
W państwach tak zwanych rozwiniętych owszem, dlatego że cywilizacja przemysłowa poszła bardzo do przodu, a populacja i demografia poszły do tyłu i narosła nierównowaga. W związku z czym teraz pytanie, które stoi przed społeczeństwami rozwiniętymi zachodnimi, jest takie, Czy społeczeństwo ma być przybudówką do gospodarki, czy gospodarka ma być przybudówką do narodu? Ja jestem zwolennikiem tej drugiej. To znaczy uważam, że liczba tworzonych miejsc pracy powinna być dostosowana do narodu, który zamieszkuje dane państwo, a nie kompozycja społeczeństwa złożona z ludności na całym świecie do wymagań biznesu, często wcale nie polskiego, tylko zagranicznego.
Tak.
Sytuacja, w której międzynarodowy kapitał funkcjonuje, finansuje międzynarodowe przedsiębiorstwo, które wchodzi do specjalnej strefy ekonomicznej w Polsce, korzysta z przywilejów podatkowych, a często z pomocy publicznej, tworzy tam miejsca pracy dla imigrantów przyjeżdżających z końca świata, a następnie jeszcze w Polsce to przedsiębiorstwo nie płaci podatków i sprzedaje produkty za granicę, to sytuacja z naszej perspektywy po prostu zbędna. To obciąża nasz system ubezpieczeń społecznych, ochrony zdrowia i bezpieczeństwa, nie dając nam korzyści. My musimy zacząć pytać, które miejsca pracy dają nam korzyść, które miejsca pracy chcemy i których nie chcemy. Nie każde miejsce pracy tworzone dla imigranta jest nam w Polsce potrzebne.